Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj trener Marciński. Zapraszam wszystkich na omówienie 23. kolejki Fantasy Premier League. Opowiem o tym, co się wydarzyło w moim składzie w tej kolejce i pokażę też mój plan na kolejkę 24. Zapraszam serdecznie. Więc co się wydarzyło w kolejce 23? 75 punktów. Przy średniej 59, solidna strzałka w górę, więc na pewno dobra kolejka, z której jestem zadowolony, bo awans o prawie 100 tysięcy, o ponad 100 tysięcy miejsc, więc nie mam prawa być niezadowolonym. A jak do tego doszło, no to już opowiadam. Takim chyba najlepszym, największym tutaj zyskiem, najlepszą decyzją był Cody Gakpo. Cody'ego Gakpo kupiłem tutaj z uwagi na podwójną kolejkę, która będzie w 24 kolejce. Ale biorąc pod uwagę to, że już grał z Ipswich jeszcze kolejkę wcześniej i to, jak byłem bardzo niezadowolony z Jacksona, postanowiłem go sprowadzić <clears throat> jeszcze przed podwójną kolejką i świetnie na tym wyszedłem. Dwa gole i asysta Cody'ego Gakpo, więc świetne punkty. Spora różnica, tak, bo teraz już dochodzi tutaj jego posiadanie do 17%, no ale mam wrażenie, że to posiadanie było jeszcze niższe w momencie, kiedy odbywała się ta poprzednia kolejka. Aleksander Isak, dwa gole przeciwko Southampton, 13 punktów. Alex Isak, no to jest świetny gracz, chociaż zagęszcza mu się za chwilę terminarz. Z tego powodu, właśnie z powodu tego zakończenia zrezygnowałem, to już mogę powiedzieć, z Gordona, ponieważ tutaj za chwilę, ok, mecz z Fulham może to nie takie ciężary, ale City na wyjeździe, Nottingham u siebie, Liverpool, takie trzy nieprzyjemne spotkania, to Fulham wcale też nie musi być giga proste, więc Isaka zostawię, no bo Isak jakby jest zawodnikiem, który każdej drużynie jest w stanie strzelać gole, ale już podwojenie Newcastle sobie odpuściłem, mając też fajne alternatywy w innych drużynach. Chris Wood, rozstanie, którego nie planowałem, ponieważ on dobrze punktował do tej pory, ale teraz jakby ta giga wpadka 5-0 przegrana z Bournemouth, do tego za chwilę zmieniający się terminarz i do tego Wissa, czyli też inny kandydat na tę pozycję, spowodował, że zdecydowałem się tutaj właśnie dokonać transferu, o czym zaraz opowiem. Morgan Rogers, 71 minut, strzelił bramkę, ale niestety nie uznano, bo wcześniej Watkins był na spalonym. No, coraz bardziej chyba dojeżdżamy do punktu, że tutaj Rogersa też będę, z Rogersa raczej też będę schodził, ponieważ w świetnej formie są piłkarze Bournemouth, którzy mają świetny terminarz. Teoretycznie Rogers teraz ma Wolves, to jest na pewno dobry mecz.
I potem jest jeszcze Ipswich. No tylko właśnie pytanie, czy wolę już mieć gracza z Bournemouth, czy jeszcze tutaj Rogersa zostawić na Ipswich? No ta forma Rogersa, powiedzmy, no to teraz punkt z Arsenalem, no tutaj była asysta z Evertonem, z Leicester on nie grał, bo on wtedy pauzował, z Brighton gol i asysta, no ale to już było kilka kolejek temu, więc to jest kwestia do zastanowienia się. No, zobaczymy pewnie po tym, jak te mecze wyjdą, tak? No póki co Rogersa zostawiam, ale też jestem coraz bliżej, chyba najbliżej jestem Kluiverta z Bournemouth, biorąc pod uwagę, że oni mają dobry terminarz, Kluivert też ma karne, ale do tego też przejdziemy. Cole Palmer z blankiem, ale przeciwko City, które gra coraz lepiej, więc tutaj nic się złego nie dzieje. Za chwilę West Ham, to powinien być taki prostszy mecz. Z Brighton też jest jak najbardziej do ugryzienia. Troszkę trudniejszy mecz z Aston Villą, ale za chwilę Southampton, Leicester, więc te 5 meczów Palmera najbliższe wygląda całkiem nieźle. Mo Salah, no to tutaj prosty temat, no tutaj za chwilę ta podwójna kolejka, potem mecz z Wolves, w niedalekiej przyszłości jeszcze Southampton, więc tutaj poza tym, no mówię, Salah jest odporny na fiksy, tym razem gol przeciwko Ipswich, 8 punktów, więc tutaj przerwał swoją tą passę dwóch meczów bez zwrotów, więc tak to wygląda. Gordon z asystą przeciwko Southampton, ale tak jak mówiłem, z powodu terminarza będę tutaj, już zrezygnowałem z niego, już dokonałem tutaj transferu. Zaraz opowiem co i jak dalej. Czyste konto zachował Arsenal, więc mamy 5 punktów Timbera i mamy też 7 punktów Gabriela. Może ofensywa Arsenalu nie zachwyca, ale w obronie są solidni, mają może City to nie będzie super prosty mecz, chociaż też wyobrażam sobie, że jest możliwy scenariusz, w którym oni zachowują czyste konto przeciwko City, no ale potem jest Leicester, West Ham, Nottingham na wyjeździe, czy Manchester United na wyjeździe, to też będą, myślę, niskowynikowe mecze, gdzie Arsenal będzie starał się zagrać na zero z tyłu. Trent tutaj, zakup Trenta wyszedł tak 50-50, bo z jednej strony Trent dał asystę, był bardzo blisko czystego konta, które Liverpool stracił tak naprawdę w ostatnich minutach meczu. No Joško Gvardiol, którego sprzedałem, z kolei strzelił gola, no ale to już kto mógł to przewidzieć. Trent, gdyby zachowali to czyste konto, no to by prawdopodobnie przebiłby Gvardiola. Dubravka bez niestety punktów większych, 3 punkty tylko, 2 punkty mniej niż Pickford, więc ta różnica tutaj nie była duża. <clears throat> Odkąd Dubravkę zacząłem wystawiać, no niestety przestał punktować, no ale to każdy gracz fantasy, myślę, takie rzeczy musi po prostu <laughs> zaakceptować, że tak to w tej grze jest po prostu czasami. No i co? 75 punktów, to daje mi strzałkę w górę, byłem już na miejscu 412 tysięcy, teraz jestem na 301, więc taki awans o 100 tysięcy punktów to myślę jest bardzo fajna sprawa, więc jestem naprawdę zadowolony z tej kolejki. Jeżeli chodzi o legendarną ligę FPL, awansowałem na 74. miejsce.
Żeby tutaj, mówię, nie pokazywać, nie zanudzać tych składów, może będę pokazywał po prostu skład lidera, czyli pierwszej drużyny w tabeli. Pierwsza drużyna to jest #BellyOut. 64 punkty, tutaj jest Pickford, Kerkez, Trent, Robinson, Rogers, Salah na kapitanie, Mbeumo, Gordon, Palmer, Wood i Isak. Drugie miejsce ma drużyna Górnik Zabrze, trzecie ma miejsce drużyna Kustosz Tequila. Gratuluję i tutaj mówię, bawimy się dalej, cała ekipa tutaj mocno działa, to jeszcze się wszystko do końca sezonu może bardzo mocno pozmieniać. No to dobra, to jak tutaj tyle, jeśli chodzi o poprzednią kolejkę. Jakie są moje plany? 24. kolejka przed nami, więc dwóch graczy, którzy zwróciło moją uwagę i których, jak widzicie, wprowadziłem już do swojego składu, to jest po pierwsze Bryan Mbeumo, który teraz zapunktował, miał 7 punktów, chociaż ten powtórzony karny, no taki, powiem, mięciutki, tak, że oni powtórzyli tego karnego, to chyba właśnie też tam widziałem dyskusję, że sędzia VAR mógł mieć Mbeumo chyba w swoim składzie, ale po pierwsze grają z bardzo kiepską defensywą Spurs, która właśnie została ograna przez Leicester, grają z West Hamem, grają właśnie z Leicester, grają z Evertonem, więc naprawdę 4 mecze, gdzie Brentford w ofensywie naprawdę radzi sobie spoko i myślę, że na tyle spoko, że ja jeszcze tu wrzuciłem Yoane Wissę. On teoretycznie tutaj nie zdobył jakichś super punktów ostatnio, ale oddał 3 niezłe strzały przeciwko Crystal Palace i tutaj myślę, że jak Brentford będzie strzelał gole z tymi trochę słabszymi defensywami, to oni się jakoś tutaj z Mbeumo tymi golami podzielą. Rozważałem jeszcze gracza Evertonu, Ndiaye, ale uznałem, że branie go tak naprawdę na jeden mecz, bo w podwójnej kolejce czy jest wysoka szansa, no na pewno jakaś jest, tak, ale no podwójną kolejkę, zobaczmy tutaj, Ndiaye jest w ogóle gdzieś wysoko, jeśli chodzi o formę, może być, bo on wykorzystał ten rzut karny teraz, czyli jest na karnych, to wiemy, jest Ndiaye, tak, ale no ogólnie no teraz strzelił 2 gole, później kilka meczów bez gola, z City strzelił gola, no i tutaj widzimy, jakimi seriami on potrafi nie strzelać, tak, więc ogólnie Everton tworzy sobie bardzo mało sytuacji. On poza tym strzałem z rzutu karnego nie oddał żadnego innego strzału, więc branie go tylko na mecz z Leicester, no nie wiem, no ja jakoś tak przemyślałem, że na tę podwójną kolejkę chcę mieć tylko Pickforda, bo Pickford nie dość, że czyste konto jakby jest myślę w ich zasięgu z Leicester, to oprócz tego może nabić sobie interwencję jeszcze za mecz z Liverpoolem, więc ten Pickford mi się najbardziej sensowny wydaje. Ale podwajanie obrony Evertonu czy branie kogoś z ofensywy, ja sobie to odpuściłem. Zostałem tutaj przy graczach tylko, przy graczach Liverpoolu.
I co my tu dalej mamy? No jest, no mówię, no to wziąłem Wissę z uwagi na ten fajny, fajny właśnie terminarz, mówię Cody Gakpo, no to podwójna kolejka, Isak zostaje. Bryan Mbeumo właśnie zastąpił Gordona. No a zobaczmy ogólnie, jeżeli chodzi o formę, jak to wygląda na poszczególnych pozycjach. Więc Isak tutaj jest jakby zawodnikiem w najlepszej formie, no drugi teoretycznie jest Wood, ale biorąc pod uwagę właśnie mówię, ten zagęszczający się zaraz terminarz i fajne mecze Wissy, stwierdziłem, że właśnie tutaj wolę zagrać bardziej pod kalendarz Wissy, niż tutaj trzymać się tej formy Chrisa Wooda, która zaraz może tutaj no trochę te punkty mogą mocno przystopować. Haaland dalej jak na jego występy jest troszeczkę za drogi, ten terminarz cały czas jest bardzo, bardzo trudny. Ollie Watkins, no niestety taka wtopa, powiedzmy Aston Villa, tutaj remis tylko z West Hamem. Mają te fajne mecze, ale Watkins, biorąc pod uwagę, ile kosztuje, biorąc pod uwagę jego minuty ograniczone przez Durana, no to tutaj myślę, że takie spore, spore po prostu ryzyko. Kolejny jest Mateta. Mnie Crystal Palace jakoś super nie przekonuje, on miał te trzy mecze tutaj, gdzie zapunktował, ale jakby no, nie na tyle on jest jakby tutaj groźny dla przeciwników, żeby go tutaj jakoś długoterminowo trzymać. No mówię, no Isak, Gakpo, no i ten Wissa za Wooda, wydaje mi się teraz to taki optymalny wybór. Myślałem o tym właśnie NDI-u, ale ostatecznie zdecydowałem się na Joana Wissę. W pomocy w tym momencie najlepszej formie jest Foden, ale tak jak mówiłem, mecze są niekorzystne. Drugi w formie jest Kluivert, którego chętnie w 25. kolejce właśnie wrzucę za Rogersa, jeżeli się tutaj nic nie zmieni, więc mogę sobie tutaj nawet kliknąć add to watchlist. No Esse, no to umówmy się, no to tak jednorazowy wyskok. Bryan Mbeumo to już mówiłem, że właśnie to, że ma fajne mecze przed sobą, w dobrej formie jest cały czas Bryan, powoduje, że mam go teraz w swoim składzie. Jeśli chodzi o Dango Ouattarę i Semenyo, no nie chciałbym podwajać czy potrajać Bournemouth, więc myślę, ten jeden zawodnik i najbliżej mi jest właśnie do Kluiverta, który oprócz tego, że ewidentnie jest w gazie, to jeszcze ma rzuty karne, więc pewnie pójdziemy w tego Kluiverta tutaj. Manchester United, no jako sama drużyna cały czas tutaj no mnie nie przekonuje, dołują. Palmer ma zaraz dobre mecze i ta forma powinna pójść w górę, czyli na ten moment jest tak Mbeumo, Salah, Palmer. No i tak jak mówiłem, no Rogersa nie będę nigdzie szukał, bo prawdopodobnie zaraz go zamienię na Kluiverta, dlatego myślę taką czwórkę w całkiem niezłej formie z dobrymi meczami, taką ekipę sobie tutaj zostawimy. No i jeśli chodzi o obrońców, no w najlepszej formie jest Trent, którego mam teraz w składzie, który będzie miał podwójną kolejkę, więc jest duża szansa, że ta forma tutaj cały czas zostanie wysoko. No ja mam to podwojenie cały czas z Arsenalu, trzymam się tego. Zobaczymy, jak długo. No.
Gabriel, no i teraz akurat zachowali czyste konto, no ale właśnie liczę na jakieś zwroty jeszcze z przodu. Przydałby się jakiś gol Gabriela, może gol Timbera wreszcie, to by tak mnie bardziej upewniło, że to jest na pewno dobra strategia. A jeśli chodzi o bramkarzy, no to w tym momencie Jordan Pickford przez podwójną kolejkę jest moim takim pierwszym wyborem. Ale myślę też długofalowo, tak do 29 kolejki, znaczy długofalowo, <laughs> na kilka kolejek do przodu też nie będzie złym wyborem, czy przeciwko Crystal Palace, czy z United, czy z Brentford, czy z Wolves, czy z West Hamem. Myślę, że to są mecze, w których oni spokojnie mogą mieć czyste konto. Wiadomo, oni też czyste konto łapali z dużo lepszymi drużynami, ale to zobaczę jeszcze, czy na jakimś wildcardzie jednak bramkarza sobie na innego nie wybiorę. Zobaczymy, jak Everton w ogóle będzie grał i jak będzie sobie tutaj radził. Więc tak to na ten moment wygląda. Więc mój skład na tę podwójną kolejkę wygląda w ten sposób. Oczywiście odpaliłem chipa. To, co właśnie widać tutaj na załączonym obrazku. Potrójny kapitan jest aktywny. Moim potrójnym kapitanem jest Mohamed Salah, więc bez niespodzianek. Dlaczego w tej kolejce? Myślę, że tamte następne podwójne duże kolejki, czyli 33, 36 będę chciał wykorzystać na Assistant Managera i na Bench Boosta, nie wiem, które w której kolejce. Więc nie będę kombinował. Dwa mecze z drużynami raczej takimi, no Bournemouth jest w dobrej formie, ale to myślę, że Liverpool jest w stanie każdemu nastrzelać bramek. Everton tak samo, grając w krótkim okresie dwa mecze, myślę, że jeżeli Salah by po golu nawet strzelił, czy jakby coś więcej wrzucił, to w ogóle ekstra, ale jeżeli gola w jednym, gola w drugim, jakieś bonusy, to i tak to będą dobre punkty do potrojenia. A żaden inny chip w tej podwójnej kolejce nie jest jakby do zagrania, więc myślę, że te mocniejsze właśnie typu bench boost, typu assistant manager chipy zostawię sobie na te większe podwójne kolejki, a tutaj po prostu wykorzystam to na Mohameda Salaha. Więc mój skład wygląda następująco. Gakpo, który tak, trójka z Liverpoolu, czyli Gakpo, Salah, Trent, kolejny z podwójnej kolejki, czyli Pickford na bramce, a oprócz nich Isak, który ma Fulham u siebie, to jest akurat jeszcze niezły mecz, chociaż później te mecze robią się trudniejsze. Bryan Mbeumo i Yoane Wissa, to jest moje polowanie trochę na defensywę Tottenhamu, która nie wygląda najlepiej, a potem te prostsze mecze, takie West Ham, właśnie Leicester, Everton, myślę fajne mecze, żeby Brentford postrzelało. Palmer, West Ham u siebie to też jest dobry, łatwy mecz, Rogers tak samo, Wolves u siebie. Dobrze to oceniam. Gabriel Timber, City u siebie, no nie jest to łatwy mecz, bo City się już trochę odradza, ale oni z nimi remisowali 0-0, czasami nisko tam wygrywali, więc ja myślę, że może być niskowynikowy mecz i takie czyste konto Arsenalu wcale nie jest niemożliwe. Nie będę tu kombinował, po prostu zostawię ten skład tutaj bez zmian, żeby tutaj jakoś się nie przełączać, jakichś dziwnych ruchów nie robić. Więc tak to wygląda.
No i właściwie tyle. No mówię, no skład jakoś fiksy tutaj mocno się nie będą zmieniać, więc tak prawdopodobnie będę grał najbliższe kolejki, porolujemy transfery, zobaczymy, co się będzie działo i pewnie większe jakieś ruchy będę wykonywał w okolicy 29 tej blankowej kolejki, żeby tam móc albo transferami pozmieniać, albo free hitem może coś pozmieniać. No zobaczymy, jaka po prostu będzie sytuacja. Więc to tyle na dzisiaj. Jeżeli podobają Wam się te filmy, jeżeli oglądacie je, zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Życzę wszystkim powodzenia w najbliższej kolejce. Oby Liverpool nastrzelał i Salah był liderem tego strzelania. Życzę wszystkim powodzenia. Na razie, trzymajcie się, cześć!